Po raz 31 spotykamy się na imprezie organizowanej przez oddział PTTK w Końskich, Komisję Opieki nad Zabytkami, Muzeum Regionalne PTTK i Klub Górski PTTK. Tym razem na wyjątkowej imprezie, czyli spacer historyczny szlakiem zabytków miejsc i pamięci narodowej w Końskich. Jest to trzeci już spacer, dwa odbyły się w ubiegłym roku. Impreza w zastępstwie biegów trzeciomajowych, które miały wielką tradycję i były rozgrywane od 91 roku, tutaj od 200. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Pierwsze dwa lata biegaliśmy ulicami miasta ze startem i metą na ulicy Piłsudskiego. Później przenieśliśmy się do parku, żeby było bezpieczniej. Były takie lata tłuste, że nawet do ponad 1000 uczestników brało udział w naszych biegach, 26 kategorii wiekowych. No ale wiadomo, pandemia przeszkodziła w ubiegłym roku. W tym roku nie mamy jeszcze parku ukończonego rewitalizacji i postanowiliśmy, że w miejsce biegów trzeciomajowych zorganizujemy spacer historyczny. Spacer, który nawiązuje do Konstytucji 3 maja, do postaci Stanisława Małachowskiego, który tworzył tą konstytucję, a przypomnę, że urodził się w Końskich, tu się wychował, później mieszkał w Białaczowie, no i był marszałkiem Sejmu Wielkiego, czyli miał kluczowe znaczenie tutaj przy uchwaleniu Konstytucji 3 maja. Uczestnicy z całego województwa, nie tylko mamy tu z łódzkiego i z mazowieckiego również, otrzymują karty startowe, mają punkty kontrolne, około 12 km do przejścia. Trasa zmieniona w stosunku do tych z ubiegłego roku, tak żeby uczestnicy, którzy na co dzień biorą udział w naszych imprezach, mogli zobaczyć to, co jest najciekawsze i żeby się nie powtarzały te obiekty. Uczestnicy otrzymują również test do rozwiązania. Jest to podstawowy test, to 26 pytań dotyczących obiektów, które są na trasie. I odpowiedzi są ukryte gdzieś tam w tych obiektach, czy w informacjach zamieszczonych na elewacjach, bądź też w architekturze tego obiektu. Także te 26 pytań jest stosunkowo łatwe, jak ktoś oczywiście bierze udział w spacerze i jest bacznym takim obserwatorem. Natomiast jeszcze dodatkowo jest 6 pytań, takich już trudniejszych, związanych właśnie z Konstytucją 3 maja, z Małachowskimi. No i to jest tak zwana dogrywka. W ten sposób chcemy wyłonić zwycięzców konkursu wiedzy historycznej, tutaj związanej z naszą imprezą.
Wszyscy otrzymują fajne, okazałe medale. W tym roku z wizerunkiem Anny Małachowskiej, Anny ze Stadnickiej, hrabiny Małachowskiej, no, która była prekursorką muzealnictwa tutaj w Końskich, bo przypomnę, że w testamencie swoim zapisała, że pamiątki, które przez lata gromadziła, mają służyć ludziom i no, niestety no, jej wola nie została przez spadkobierców dotrzymana, a my walczymy o to muzeum do dnia dzisiejszego. Praktycznie teraz już wiadomo, że w budynku bramnym, w oficynie pałacowej i w byłej stajni no, znajdą się pomieszczenia Muzeum Ziemi Koneckiej. Wracamy jeszcze wspomnieniami do Anny Małachowskiej, która w 1852 roku zmarła, czyli dawno, dawno temu, a już myślała o tym, żeby tworzyć zalążki muzeum, żeby ludzie mogli pamiątki historii sobie oglądać. No impreza się zapowiada dość atrakcyjnie, mamy piękną pogodę, nie można sobie lepszej wymarzyć.
Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w wydarzeniu?
No bo już byłam kilka razy, bardzo mi się to podoba. Wolę przejść się na taki rajd, niż siedzieć w domu.
Jestem tutaj, jak biegaliśmy wspólnie z panem Paskiem maratony i poznaliśmy się na maratonach i dzięki niemu tutaj jestem od drugiego praktycznie koneckiego na 50 km od 93 roku. No i bardzo mi się, no po prostu bardzo mi się tu podoba i wciągnął mnie właśnie w ten konecki, jak to się mówi, marsz, to wszystko, tą koneckę, tą okolicę, bo zaliczyłem już praktycznie 15 tych 50 i 300.
Czy tutaj ten spacer historyczny Pan bierze udział pierwszy raz, czy tak samo też?
Nie, drugi raz już biorę, bo właśnie byłem w zeszłym roku, bardzo mi się podobał i po prostu ja tu zawsze wracam ze względu na znajomych, no i właśnie na te okolice, na te, że jak to się mówi, cudzie chwalicie, a swojego nie znacie, nie?
Żeby spędzić czas aktywny. Przy znajomych, żeby spędzić ten czas właśnie przy Konstytucji 3 maja.
Czy to jest pierwsze Pani wyjście na tego typu spacer?
Trzeci.
No i jak Pani wspomina te poprzednie wyjścia?
Bardzo fajna. I taka pogoda jeszcze.